Siemanko, siemanko widzowie. Dzisiaj nagrywamy grę o N P C-tach. Trzeba udawać w tej grze N P C. Głosujemy na mapkę i w ogóle dzisiaj gramy z Wiru.
Jaka Wiru?
Czekamy na Wira. Za chwilę wracam. Ej.
Ja chyba kojarzę skądś tą grę, bo grałem.
Wróciłem, widzowie!
A nie, grałem w podobne. Siemano, siemano, z tej strony Wiru. Dzisiaj będziemy grać w N P C.
Baby, daj mi szansę. Mała jak ty, a ja mam wolną chatę.
A ty już ten? A ty już zacząłeś?
No.
Okej.
Yeah. Baby, daj mi szansę.
Dobra. To jest, no ja jestem szeryfem.
Przestępca. Zniszcz cele. Jestem kryminalem.
Jak coś ja nie nagrywam po siebie. O, siema, Dominik. Za pierwszym razem? Za pierwszym razem cię zabiłem.
Widzowie, kurde, znalazł mnie. Ale dostałem pięćset dolarów!
No trochę się zdziwiłem, że za pierwszym... Ja się, ja się trochę zdziwiłem, że za pierwszym razem.
A wiesz, że jakbyś we mnie nie trafił, to byś chyba przegrał.
Udało mi się. Nie.
I widzowie, nie chcę się chwalić, ale trenuję M M A.
Nie, chyba nie.
A Wiru Box.
No to prawda akurat.
Baby, daj mi szansę.
Ja jestem w trybie in... Nie no, żartuję, nie jestem w trybie incognito.
Ja jestem w, w, w grupie zaawansowanej.
Ja niestety jeszcze nie. O, pan mi wysłał trade'a.
Baby, daj mi szansę. Jestem inocentem.
Yes!
Kiedyś cent do centa był zbierać. Trzy, pięć, cztery, jeden. Oto. Baby, daj mi szansę. Mała. Ten Wilu coś mi się wydaje podejrzany.
Wilu, bo coś ty się odwróciłeś. <laughs> Dobra, i do awka. Widzowie, poczekajcie, bo idę na chwilę gdzieś. Idę do łazi- do kuchni. E, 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 ten jakoś dziwnie idzie. Wilu? Czy to nie ty? Który to...
As win.
Nie, ty tu byłeś. E. Mało brakowało.
Znowu winek? No. Ale że znowu winek? Tego się nie spodziewałem.
Bo wcześniej ja zrobiłem błąd i do ciebie podszedłem.
Hmm. Ale tak blisko byłeś.
Wiem. Bo miałem jedno życie.
Dobra, można szybciej zacząć?
Jakby co, to widzowie, zmieniłem skina na dziewczynę, bo tak. Bo nie wiem.
Może jesteś chłopakiem. Tutaj.
No wiem. Ale zmieniłem sobie na dziewczynę dla beki.
Ale gdzie? W, w Robloxie?
Co?
Znowu jestem
No nie! Najgorzej!
Dobra.
Nie, ja w ogóle.
Hmm. Ale gdzie jest Wiru? Ja chcę być tym, kry- ja chcę być kryminalem.
Okej.
Specjalnie to...
Leż blisko, boys, to coś.
Zrobiłem to specjalnie, bo chciałem być kryminalem.
No ale jesteś.
No c...
Dobra, przynajmniej już wygrałem i mam tysiąc hajsu już.
Wokal, wokal, wokal. Mm, mm.
Ale fajny ten insenator, ten skin.
Widzowie, jak dobijemy pięćdziesiąt subów, to robię live'a.
No, dobra.
Z Antkiem. Będziecie mogli z nami pograć.
Oczywiście ja też będę mógł zro- ja też oczywiście zrobię special na pięćdziesiąt słów, będzie to filmik, gdzie będę pokazywał jak...
Ono, u Wiru dwa zróbcie też pięćdziesiąt subów, bo wtedy będziemy mogli razem.
Słuchajcie, na pewno będę pokazywał, będę na pewno zdobywał, nie wiem, jakieś bronie, będziecie mogli ze mną zagrać i tak dalej.
Wadasti Tripa.
No. I też oczywiście będę pomagał zdobywać itemki.
Dobra, wali. Strzelam do losowych osób. To będziesz ty.
Uuu, nie ma. No, specjalnie tak zrobiłem, przyznam się.
<laughs>
To akurat zrobiłem specjalnie, przyznam się.
Ja strzeliłem dlatego, bo strzeliłem.
Aha, rozumiem.
No czemu nic nie dostałem za to? A, dobra.
Ale sześćdziesiąt hajsu tylko.
No, bo zostało mi jedno życie.
Dawaj Prajzo.
Proszę, wiecie, kim chcę być. Widzowie, będziecie mogli... A nie, bo będziecie musieli mnie dodać jeszcze do znaj. To jak widzicie, to tu jest mój nick.
No to nie, no to widzowie, widzowie, powiedzieć wam, jak u mnie będzie wyglądał ten special na live'ie. Yy, będzie widać mój komputer i tam położę kartkę taką i tam będzie napisany mój nick. I mnie dodawajcie. Potem piszcie, piszcie na czacie dodałem i już. I, i ten, i będę wiedział. To jestem szeryfem. Oj, oj, oj.
Ten mi się wydaje trochę podejrzany.
A wiesz, że strzeliłeś, a wiesz, że tak boty mogą robić.
No.
Jak ty, jak ty to zrobiłeś?
Nie, no coś właśnie schowałem i ty mnie nie widziałeś. Co? Dlaczego ja sto pięć hajs dostałem aż? A ty tylko czterdzieści, czy tam sześćdziesiąt.
Ja sześćdziesiąt.
Ja sobie z-, chyba pozbieram na jakiegoś skinka. Guns. Ja już sobie mogę kupić skina. A Sherix? Kurde, no co? Ja chyba se pozbieram? Na co? Na tego... Nie, dobra, za dużo, pięćdziesiąt tysięcy. Mega bym... No ale no postaram się pozbierać na tego Mad.
Widzowie, jak dobijecie jeszcze cztery lajki do, lajki do tamtego shortsa, tam było chyba sześć lajków, to będzie part trzy chyba? Z tytanami. Bo widzieliście na koniec tytanów.
O, ja też będę miał niedługo jednego. Uuu, my nie mamy stylu. To styl ma nas. Uuu, gibaj, gibaj się, synu.
Uuu, gibaj, gibaj się, synu. To sztyl ma nas. Uuu, gibaj, gibaj się, synu.
Ostatnia szansa. Kurde.
Uuu, gibaj, gibaj się, synu. Mm, mm, mm.
Który to ty?
Mm, obok więzienia byłem.
Mhm. Mm, my nie mamy stylu.
No nie byłem obok więzienia, byłem gdzieś...
To styl.
No nie wiem, jak to powiedzieć. Uuu, gibaj, gibaj.
Dominik, do, do Dixie, Dixie, Dixie. How to get Dixie. Mhm.
A po Dixie da się domyśleć, jak się nazywam.
Uuu, nie mamy
To styl ma nas.
Co?
Uuu, giba, giba się, synu. Po moim niku wiadomo, jakie mam imię.
No. Bo masz, masz też skrót, no ale nie wiem, czy mogę powiedzieć.
A ja mogę powiedzieć twoje? Ej, podpowiedź twojego imienia będzie na A.
Nie, ty moje... Nie!
A moje na D.
Nie, masz to, masz to teraz wyciąć.
Ja, ja nie umiem.
Masz to wyciąć. No to my nagrywamy filmik w takim razie.
Boże. Nie no, żartuję, widzowie.
Bo ja nie chcę, żebyście wiedzieli moje imię. Jakie jest.
Ale chłopie jest pięćdziesiąt takich samych imion.
Mm, nie mamy.
Na A.
Mamy takie same imię, nazywamy się Kuba. Tak, Kuba się nazywamy. Mhm.
Boże.
Kurde, chodzę za takim jednym Dominikiem. Ale to jest milion Dominików. Eee,
A...
a tutaj jeden Dominiczek coś pracuje tutaj. Przy telewizorku.
Ej. Ej, an... Znaczy co?
Co?
Dobrze, że tego nie słyszałeś. Wytniemy chyba tamto, co mówiliśmy.
Okej.
Jak zrozumiem, jak wyciąć. Ale ja nie umiem. Dobrze, że nie umiem.
A co, powiedziałem twoje imię? Kuba?
O. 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 Nie powiedziałem A, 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 A. To z tym Amber.
Amber?
Bagatata, kilili, bagatata, bagatata, kilili, bagatata, bagatata, kilili, bagatata. Przyjrzyj się wszystkim, czy dobrze łażą. Bagatata, kilili, bagatata. Wykonaj dziesięć zadań. Robimy misję? Pomagamy sobie? Bo, bo tu jest ym, wykonaj dziesięć zadań.
Dobra.
pięć na dziesięć.
Ej, dobra. A w ogóle ten, a my jeszcze ma, a w ogóle ten jeszcze, y, do, w ogóle ja muszę kończyć, niestety.
Co? Niestety, Wiru musi kończyć.
Nara, widzowie, idą D I X I.
Nara.